trzy, dwa, jeden i jedziemy.
Cześć, oglądacie sto trzeci odcinek Webshake T V.
Czyli już jesteśmy trzy odcinki po okrąglutkiej, okrąglutkiej setce. Mamy jeszcze dziewięćdziesiąt siedem do drugiej setki.
Do drugiej. Tak jak w tramwajach wyświetla ci, do ko-, ile do końca roku pozostało dni.
Tak.
Eee, dobra, jakim przystanku?
I na jakim jesteś przystanku? My też wam mówimy, że jesteśmy numer sto trzy i zaczniemy dzisiaj od twojego tematu.
My jesteśmy na przystanku sto trzy i zaczniemy od mojego tematu. Tak jest. A ja dziś mam temat bardzo ciekawy, bo wpadł mi on w ręce dosłownie w ostatniej chwili. Tak, e, mianowicie, czy wiesz o istnieniu czegoś takiego jak H B B czy H B B T V?
Że wiem o istnieniu czegoś takiego jak H B O czy H B O T V, czy H B O samo.
Okej, więc w-, podejrzewam, że większość z Was też nie ma pojęcia, czym jest H B B T V. E, to jest taki standard, e, europejski, e, odnosi się do, do telewizji, e, który specjaliści mówią, że jest nawet większym przełomem i jakby w-, jest, e, ma wyższy stopień ważności niż, e, telewizja trzy D.
Mhm.
Czyli coś, coś musi w nim być, e, w nim być ciekawego.
Akurat to mnie nie dziwi.
E, on gdzieś tam się już pojawił w, na-, w dwa tysiące dziewiątym roku.
Ale co to jest?
H B B T V to jest generalnie połączenie telewizji z internetem, czyli sygnał telewizyjny, który jest przesyłany, e, po jakby sygnał cyfrowy, tak? Telewizja cyfrowa, normalna, zwy-, zwykła, obudowana treściami multimedialnymi dodatkowymi, które są dosyłane za pomocą łącza internetowego.
Mhm. Mhm. Aha.
E, bo to jest jakby też takie rozwinięcie, e, teletekstu. W Polsce teletekst to jest tylko tak naprawdę kojarzony z telegazetą, e, i to ci jakby, e, pomaga w czymś takim, e, do czego służą Smart T V na przykład, prawda?
Coś telegazetę. Mhm.
Te wszystkie systemy, e, na Smart T V, tam masz jakąś nawigację, masz jakieś dodatkowe informacje, dodatkowe treści i tak dalej.
Mhm. Tak, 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 tak.
I to właśnie mniej więcej na tym polega, natomiast, y, tutaj jakby twórcy tego standardu mówią wprost, że to nie jest, y, żadna konkurencja dla Smart T V, y, to tylko pięknie ma uzupełniać, uzupełniać, y, to, co jest właśnie w telewizorach Smart T V.
Mhm.
Natomiast dlaczego o tym mówię? Dlatego, że dwunastego marca, y, T V N rozpoczął testy w Polsce po raz pierwszy, tak, pierwsze testy w Polsce.
Mhm. O proszę.
Y, oni to robią z formą, y, Boże, z formą, z firmą, y, cztery V O D.
Pozdrawiamy.
Także pozdrawiamy chłopaków. E, I wdrażają tą, e, dosyć innowacyjną technologię, e, dla nadajnika, który jest, e, na Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie.
Mhm.
I o-, osoby objęte właśnie zasięgiem tego, e, tego nadajnika, osoby odbierające naziemną telewizję cyfrową,
Ale czekaj, bo jeżeli to jest dosyłane z internetu, to czemu to musi być coś z nadajnikiem?
musisz... Nie, nie, to jest tylko, to jest, y, mówimy o nadajniku telewizyjnym, sygnału telewizyjnego.
No wiem właśnie.
Do tego jest potrzebne jakby jeszcze połączenie z internetem, które jest niezależne od...
No właśnie, ale czemu...
Y,
Aha, czyli to nie jest tak, że coś muszą zmienić na, tam, na, na tym nadaj-, nadajniku? Bo właściwie wiesz, nie rozumiem tego, że skoro to jest dosyłane z internetu, to po cholerę coś zmieniać na, na nadajniku.
Mhm. Podejrzewam, że musisz po prostu dosłać inny sygnał jakoś ma-, magicznie gdzieś.
Coś gdzieś.
E, z Pawłem Tutką pewnie pogadamy, ewentualnie jak będzie, jak będziemy mieć jakieś jeszcze wątpliwości i, e, może to w przyszłości uzupełnimy, jak te testy się powiodą.
Paweł Tutka z four V O D, który też odpowiada za ten projekt w pewnym tam stopniu. Toshiba i Panasonic to są dwaj producenci sprzętu, który jest w tym momencie dostępny dla polskich klientów, którzy, którzy mogą mieć tak, te, telewizory Panasonic i Toshiba.
Który obsługuje to? Czyli to jest też wymagane jakieś dodatkowe oprogramowanie na telewizorze, tak?
A, tak, tak, to musi, telewizory muszą być wyposażone właśnie w oprogramowanie, które pozwala na odbiór H, tego H B B T V.
Okej.
E,
Czyli to H-, H B B to jest tak naprawdę co do końca?
co to jest?
No?
E, to jest technologia, która, to jest telewizja hybrydowa, czyli, czyli telewizja cyfrowa plus internet.
Mhm, okej. Dobra.
To jest ten standard H B B T V. E, I teraz, e, jeśli to się powiedzie, docelowo T V N chce to właśnie jakby połączyć z T V N Playerem w jakiś sprytny sposób.
Mhm.
W tym momencie jeszcze nie wiem, nie wiem jakby to miało wyglądać, ale, ale, <laughs> ale taki jest ich plan, taki jest cel, żeby w przyszłości właśnie ta usługa, technologia H B B T V pozwalała na jakiś tam lepszy odbiór treści z T V N Playera, czy integrację z T V N Playerem.
Ciekawe, czy oni już wiedzą. Rozum.
Tak. I, aha, jeszcze jedna jest fajna sprawa od strony producentów treści telewizyjnych, że w przypadku użytkowników, którzy odbierają H B B T V, jest możliwe wyłapanie, jakby wyliczanie oglądalności, tak jak w webie, czyli tak jak na stronach W W W masz analyticsy.
Dokładno, dokładno. Mhm. Czyli do jednej osoby w danym momencie ile og-, o-, ogląda.
Dokładnie tak. Jesteś w stanie, dlatego że komunikacja jest właśnie w dwie strony.
No to to jest niezłe. To jest tak naprawdę lepsze nawet nie dla y, producentów y, telewizyjnych, czy tam dla telewizji, co dla...
Sygnał... Nie, nie, ja mówię o, ja mówię o nadawcach, o nadawcach, o producentach treści telewizyjnych.
Y, tak, to, ale to nawet le-, jest lepsze dla marketerów i generalnie dla reklamodawców, no nie?
Dokładnie.
Bo będą widziały jeden do jednego, ile osób y, ogląda dany program.
Wreszcie będziesz miał policzalnie. Dokładnie tak. A to dzięki właśnie komunikacji w dwie strony, czyli do Ciebie idzie sygnał telewizyjny plus, plus internetowy, a zwrotny idzie sygnał od Ciebie przez internet.
Mhm. A internet. Mhm. Mhm.
Bardzo fajna wiadomość. dwunastego marca ruszyły testy.
Bardzo ciekawe.
Jeśli jesteście objęci zasięgiem, e, możecie dać znać, e, jak to działa u Was i czy już testowaliście. To jest chyba tam kanał pięćdziesiąty czwarty czy któryś u Was.
Dajcie znać w komentarzach, czy u Was działa, bo pewnie ktoś z, z okolic tego nadajnika nas ogląda. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o Twój temat, jak rozumiem.
Tyle, tyle.
Ja mam na temat, natomiast dzisiaj kilka słów na temat Mega Uploadu. Jak pewnie pamiętacie, dwudziestego, dziewiętnastego, dwudziestego stycznia serwis został zamknięty i cztery osoby też zostały zamknięte związane z tym serwisem, czyli szefostwo tego serwisu. Megaupload, myślę, że nikomu nie muszę przedstawiać tego serwisu. Pewnie koledzy Wam opowiadali, o co w tym chodzi, bo nie podejrzewam Was dokładnie o to, że wchodzicie na takie strony.
Ja sobie tam przechowywałem na Megaupload moje dokumenty z uczelni na przykład.
Na Megaupload sobie przechowałeś?
Tak, moje tam prace naukowe i tak dalej.
Mhm, dobrze. Dlatego tam wchodziłeś, tak? Dobrze, rozumiem, rozumiem.
To, to jest, wiesz, hostowanie plików.
Oczywiście, że tak i do tego służyło, natomiast jacyś źli ludzie hostowali tam legalne czy nielegalne właściwie, naprawdę, wyobrażasz to sobie?
No co ty?
Tam jakieś programy były, w ogóle filmy, jakieś seriale, które były hostowane nielegalne.
I to można było ściągać, pobierać, oglądać tam?
Tak, to można było tam oglądać właśnie. Jest niesamowite, do czego ludzie są zdolni. I cztery osoby, które, bo siedziba firmy jest w Nowej Zelandii, tak by the way, właściwie była.
Mhm.
Cztery osoby, w tym Kim kropka com, Koleś nazywa się Kim Dotcom, właściciel serwisu.
Mhm.
To jest on, jego prawdziwe nazwisko to jest Kim Schmitz, on jest obywatelem Niemiec, natomiast zmienił sobie nazwisko na Kim Dotcom.
Oglądałem zdjęcia z tego z e, wjazdu panów policjantów na jego, na jego, na jego siedzibę.
Tak? Ładnie? Ładnie było?
Nie, ale w sensie widziałem, jakby te jego posiadłości robią wrażenie.
Robią wrażenie. On też jest też taki...
Majętny facet. I żeby na, na, na serwisie, w którym sobie możesz przechowywać swoje prace naukowe, tak się dorobić? Nieźle.
Te twoje prace naukowe oglądało jakieś pięćdziesiąt milionów, miało pięćdziesiąt milionów odwiedzin dziennie, taki miał, takie statystyki miał Megaupload, dokładnie.
Mega upload, tak? A no ale czemu o tym mówisz po zamknięciu?
Mówię to po zamknięciu półtorej miesiąca. Generalnie tam najpierw zamknęli w areszcie te cztery osoby, później Dotcom wpłacił kaucję, wrócił do, do domu, mówi, że się bardzo cieszy z tego, że może wrócić do domu do swojej trójki dzieci i do ciężarnej żony, która urodzi mu bliźniaki w najbliższym czasie. Także rodzina Dotcoma się z...
Widzę, że wgryzłeś się w
rodzina Dotcomów się zwiększy. Pozdrawiamy, życzymy w ogóle szczęścia. Ale dlaczego mówię, tak, dlaczego mówię o Mega Uploadzie teraz?
Ma, małe mega uploadziki powstaną.
Ponieważ pojawiły się bardzo ciekawe badania z Francji.
Mhm.
Francja to był jeden z głównych krajów, czy tam generalnie bardzo dużo ludzi we Francji, jeden z głównych krajów, który leży w Europie, tak.
Leżący w Europie.
Bardzo dużo ludzi z Francji y, przechowywało swoje materiały naukowe na Megaupload, y, a inni ludzie z Francji oglądali te materiały naukowe. To był bardzo popularny serwis właściwie we Francji. W ogóle we Francji wprowadzono też nową ustawę antypiracką i już w styczniu podobno były przesłanki, że w iTunes wzrosła sprzedaż piosenek po tym, jak wprowadzono tą ustawę antypiracką.
Mhm.
Te przesłanki były niejasne, to w ogóle podaje te, te wszystkie dane taka organizacja francuska, taka, taki urząd do spraw walki z piractwem, potocznie można to tak nazwać, bo to jest dłuższa nazwa, Hadopi.
Ale będziemy mieć hejt pod tym odcinkiem.
I generalnie warto podchodzić do tych danych bardzo, bardzo jakby ostrożnie, ze względu na to, że właśnie podaje to organizacja tego typu we Francji. A dokładnie tak.
Która ma swój interes w tym.
Natomiast podobno kilka dni po zamknięciu Mega Uploadu wzrost ruchu na legalnych serwisach wideo wynosił jakieś dwadzieścia sześć procent więcej niż normalnie.
Mhm. U.
Więc to jest całkiem nieźle.
Czy to jest ten argument trochę taki kontrargument dla, dla tego, jak się mówi, że tam gdzie są piraci, tam rośnie sprzedaż i, i, i dystrybucja treści multimedialnych.
Tak, i treści wideo. Znaczy podejrzewam, że przez to, że na Megaupload można było oglądać, generalnie to, to jakby, wiesz, zastymulowało rynek do rozwoju, no nie?
No bo ty mówisz o ruchu, tak? Ty mówisz o ruchu, wzrost ruch, ale co ze wzrostem sprzedaży?
Ale sprzedaż V O D, Canal Plus zanotował dwudziestoprocentowy wzrost sprzedaży treści V O D wtedy, a T F jeden Telewizja czterdziestoprocentowy wzrost. To podejrzewam jest zjawisko kilkudniowe, prawdopodobnie Francuzi się troszeczkę wystraszyli tego całego zamieszania wokół Megaupload. Poza tym uważam też, że Megaupload zastymulował rozwój całego, wiesz, rynku, no nie? Ludzie się nauczyli oglądać treści w internecie i generalnie teraz te treści odbierają.
Mhm.
Znaczy, kiedy zabrano im Megaupload, oni przerzucili się chwilowo, podejrzewam, że chwilowo. Prawdopodobnie to pewnie wróci do normy, może nie do takich liczb jak przed, przed tym, zanim Megaupload został zamknięty. Natomiast jest jeden podstawowy problem.
No ale ciekawe, no.
Gdzie obejrzysz najnowsze seriale, na przykład amerykańskie?
Tego nie znajdziesz na żadnych serwisach, wiesz, V O D, nasze polskie też V O D podają seriale, wiesz, sprzed roku, no nie? Możesz sobie obejrzeć Big Bang Theory, drugi sezon, odcinek dwanaście do ileś tam na Onecie. No ale to jest starość, to jest po prostu starość. E, dlatego, wiesz, jeżeli, jeżeli użytkownicy dostaną e, filmy, seriale w taki sposób, jak dostali muzykę dzięki iTunes, to ja myślę, że ten... I tak naprawdę, wiesz, w iTunes dziewięćdziesiąt dziewięć centów kosztuje piosenka, no nie?
Mhm.
To, to, to jest naprawdę niewielki, niewielka kasa jak za jedną piosenkę. Około, to są ceny takie średnie. I taki był zamysł jakby Jobsa, żeby to było bardzo łatwo dostępne, dosyć tanie i żeby każdy sobie mógł na to pozwolić, no nie? Jeżeli coś takiego zostanie wprowadzone, to użytkownicy prawdopodobnie zaczną płacić za te, za te rzeczy jak seriale czy filmy i tak dalej. Bo to pokazuje, że jest potencjał niesamowity.
No ale już widzisz, że jakby zabierając im takie coś, już gdzieś tam ten, ta sprzedaż rośnie, prawda? Czyli, czyli
Tak, ale ja myślę, że to jest chwilowo, wiesz? To jest, to jest ciągle chwilowo, bo ciągle nie będziesz miał dostępu do tych swoich ulubionych seriali tak, w taki sposób w legalnych serwisach. To tyle, jeżeli chodzi o, o mój temat i relacje z S F I, więc może najpierw zobaczcie relacje z S F I, czyli Studencki Festiwal Informatyczny.
mamy jeszcze kilka zapowiedzi parafialnych i bonus.
To ten festiwal, zresztą zobaczcie wszystko w relacji, ja też tam miałem swoją prezentację, którą będziecie później mogli znaleźć na stronie S F I.
The Deep A vous présente. The Deep A A vous présente. Présent, présent, A.
Tegoroczna edycja, jak co roku, została poświęcona bezpieczeństwu w sieci, bezpieczeństwu naszych komputerów, jak i innowacyjności w dziedzinie I T. Dlatego wiele z wykładów było poświęconych chmurze obliczeniowej i chmurze danych, czyli temat najbardziej aktualny dla współczesnego informatyka.
Co roku mamy coraz więcej uczestników, mamy coraz ciekawsze wykłady. No i nam jako organizatorom coraz lepiej idzie wdrażanie nowych pomysłów i już wiemy, że jak wpadniemy na jakiś kosmiczny pomysł, to jest szansa go zrealizować.
Na tegorocznej edycji S F I wystąpił również pan Bruce Lawson, który był pracownikiem opery, jest pracownikiem opery. Został on polecony przez tego zeszłorocznego prelegenta How to Destroy Web Page. Dotyczyła tego, jak pojedyncza osoba może zagrozić sieci, a nawet ją zniszczyć.
It's uh, it's kind of a fun speech because it's the end of the day, uh, and it's called How to Destroy the Web. Um, and it's a joke because I love the web. But what I'm gonna do is show some of the, the bad things that people do, um, as a warning to the students and the, the people listening that if they do these things, they'll destroy the web, because the web is, is for everybody all over the world. But you know, some people, they like to make websites that are only for the iPad or only for this one browser, or you can only see the video if you're in the U K or you're in the U S. And I think that that harms the web. So kind of for a joke, instead of saying don't do this, I'm gonna say, let's destroy the web.
Chciałem pokazać bardziej, jak się zmienia rozmiar danych, z którym mam do czynienia. Kiedyś tych danych było niewiele, trzy liczby, dwadzieścia liczb, sto liczb.
Teraz mamy zbiory danych, które mają kilkadziesiąt giga, a w przyszłości są terabajty, petabajty. To skala jest szybsza niż wykładnicza. Sławne prawo Moore'a, które mówi, że ilość, czas, prędkość pracy procesora zmienia się dwukrotnie na, różnie ludzie mówią, a powiedzmy sześć miesięcy. Dane przyrastają wykładniczo, więc znacznie, znacznie szybciej. W tych danych można utonąć, ale też można dobrze żyć.
Wczorajsza prezentacja dotyczyła tożsamości. Tożsamości nas jako uczestników życia w internecie, ale także nas jako obywateli, czyli osób, które, które muszą funkcjonować w społeczeństwie, realizować swoje obowiązki i prawa jako, jako obywatele, korzystać z różnych funkcji. Internet daje im dużą przestrzeń do tego, ale no państwo oczekuje tego, że jak ktoś korzysta z jakichś usług, to że się będzie no, w jakiś sposób uwierzytelniał wobec, wobec niego i pokazywał, kim jest, albo, albo przynajmniej jakie cechy ma.
Plany są, powoli rozpoczynamy zapisywanie wszystkich uwag, które dostajemy od naszych uczestników i już wiemy, że niektórzy z prelegentów, których zapraszaliśmy w tej edycji, powiedzieli, że bardzo chętnie przyjadą do nas w przyszłym roku, bo w tym roku niestety na przykład logistycznie już nie daliby rady.
Tak było na S F I, a w najbliższym czasie będą kolejne ciekawe eventy, między innymi w Krakowie i w Warszawie. W Warszawie już dziewiętnastego i dwudziestego marzec, konferencja Ad Standard dwa tysiące dwanaście.
Będziemy mieć dla Was relacje z tej konferencji.
Tak jest, zapraszamy. Plus, o tym jeszcze będziemy mówić w przyszłym tygodniu, dwudziestego czwartego do trzydziestego marzec, dziewiąty Festiwal Przedsiębiorczości B O S, który będzie się odbywał w Krakowie i tam też będziemy z kamerą.
I to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia jak zwykle za tydzień w czwartek.
Cześć.
See you.